Witajcie kochani, z tej strony Asia Nowaczek. Dzisiaj będziemy ciąć, to znaczy ja będę ciąć morele. W tamtym roku morela miała po raz pierwszy y, owoce i miała ich kilka i były całkiem dobre. Więc jestem ciekawa, jak to będzie w tym roku u niej z kwitnieniem. Myślę, że całkiem dobrze, bo widzę, że tu ma dużo, dużo, dużo pączków. To jest stosunkowo młode drzewko. Ja nie pamiętam, kiedy ja ją sadziłam, no ale widać, że jest nieduża. Cięcie to będzie raczej kosmetyczne, bo tutaj zbyt dużo yy, gałęzi nie idzie tak pionowo do góry. I powiem szczerze, że ja tutaj jeszcze spokojnie dosięgnę tych owoców, więc szkoda mi yy, ciąć, bo chcę, żeby ich trochę zostało. Dobra, zabieram się do roboty.
A czemu chcesz tak wysoko ciachać?
Ale czekaj, czy tu, czy tu? Nie, ona tam ma jeszcze morele, nie będę jej ciachała zbytnio. Tutaj malutkie. O.
Po cięciu wszystkie rany smarujemy taką maścią fungicydową. Yy, tu akurat mam Funaben, maść ogrodnicza. <laughs> Nie mam małego pędzelka, więc użyję plastikowej łyżeczki. No i co? I smarujemy. Więc jak y, ważne jest też, żeby cięcie drzewek wykonywać najlepiej przy takiej właśnie słonecznej pogodzie, ponieważ y, żeby nam tej maści, czy żeby mi tej maści nie zmył deszcz. O, i zasmarujemy ranki. Dobrze przynajmniej, że nie cięłam wysoko. Tutaj spokojnie mogę sobie smarować.
I na dole.
O. No.
Tutaj gałązka obok ciebie. To nie, nie zamalowałeś całego.
Odsuń się. Muszę z tej strony wejść, bo nie widzę. Tu o, no tego nie widziałam.
Teraz tam ta gałązka na prawo od, od twojej ręki. Tam jest trochę wyżej jedna taka przy zgięciu, pamiętasz? O. I tutaj na tej gałązce, co smarowałeś wcześniej, jeszcze tam przy łączeniu na samym dole jest.
A ja nie smarowałam i to nie spadło?
Nie.
Tak pięknie wygląda moja nowa szafa na rozsady. No, zobaczymy, później będę się zajmowała drugą, ale po prostu rewelacyjny pomysł, było prawie ciemno, a teraz jest niemalże kosmicznie. Przegląd rozsad zaczniemy od gipsówki. Wysiana dwudziestego siódmego stycznia. Pod lampami całkiem dobrze się trzyma. Oczywiście tu ma jakiegoś chwaściora, ale nie jest źle. Werbena też wysiana dwudziestego siódmego stycznia. No widzicie, mniejsze siewki wychodziły oczywiście później, te wyszły szybciej. Też jestem zadowolona, ładnie wyglądają. Zawsze to będzie kilka roślinek. Seler naciowy, moja chluba, piękne roślineczki, no fantastycznie on wygląda, wysiany osiemnastego stycznia. Seler korzeniowy, też piękniutki, również wysiany osiemnastego stycznia. A, a tutaj mam kapustę włoską, głowiastą i ekspres. No, produkują się drugie liście. Troszeczkę jest taka wyciągnięta. No ale jak mówię, ja ją później wrzuciłam pod lampy. Ale nic nie szkodzi. Ja ją będę przesadzała już lada moment. A tak wygląda w pierwszej kolejności kalafior. No takie marniutkie sadzoneczki. Coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak. Później mamy pak choi i jarmuż toskański. Ale czemu ten kalafior jest taki? Czemu ten kalafior jest taki biedny?
Nie wiem, ale się dowiem. I to najlepsze, co jest, to jest Malwa Summer Carnival. I teraz zobaczcie, jak wygląda sadzonka, która była bez dostatecznej ilości światła, a jak wygląda sadzonka, która wykiełkowała później, kiedy już była pod lampami. No, niebo, a ziemia. <laughs> A tutaj moja papryka nareszcie się ruszyła. Jak już ją przeniosłam do mojego growboxa, zaczyna produkować kolejne listki. Znaczy zaczyna produkować listki, także jestem pełna nadziei, że coś z tego będzie.